Dzień dobry, drodzy telewidzowie. Witam Państwa w 12. dzień Adwentu. Zresztą dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ jest to połowa dni do Wigilii. Więcej informacji na ten temat w dzisiejszym wydaniu Króliczych Światowych Informacji. W dzisiejszym wydaniu Grudniu Popołudniu naszym głównym tematem będzie tier lista bombek od numeru 1 do numeru 9, przy czym 9 to numer najgorszy. Bombka typu brokat w kolorze turkusowym ląduje na miejscu czwartym. Matowa różowa gwiazdeczka ląduje na miejscu siódmym. Czy jesienny grzyb pasuje do klimatu świąt Bożego Narodzenia? Nie, więc miejsce dziewiąte. Znów bombka w typie cekinowym, ale teraz już kolor o wiele inny, bo złoto-srebrny na miejscu piątym. Według producenta to miała być szyszka, ale jednak jest zielona i czy w dalszym ciągu pasuje do klimatu świąt? Nie, miejsce ósme. Tak, to bardzo niefortunnie zrobione zdjęcie, ale w dalszym ciągu można ocenić wygląd tej bombki. Jest ona według mnie na miejsce drugie. Tu widzimy jeszcze piękniejsze zdjęcie pod względem jego wykonania, ale mimo wszystko jeszcze się da to ocenić i oceniam to na miejsce pierwsze, ponieważ jest wiele kolorów i ciekawe wzory. Na tym zdjęciu ośnieżony domek, za ten nietuzinkowy kształt bombki, a także za jej ładne wykonanie miejsce trzecie. I ostatnia bombka, czyli różowa choinka, miejsce szóste, bo tylko takie zostało. Ramówka programowa Telewizji Kniaziowskiej.